Bóle brzucha, zmęczenie, problemy ze skórą, nerwowość i gdzieś w tle pojawia się pytanie, czy ja czasem nie mam pasożytów? Temat owiany tajemnicą, często wyśmiewany, a jednocześnie bardzo realny. Pasożyty wcale nie są tylko problemem biednych krajów albo dzieci w przedszkolu. To coś, co może dotyczyć również dorosłych, świadomych i dbających o higienę ludzi. I choć nie ma sensu popadać w paranoję, to warto znać objawy i wiedzieć, jak je wykrywać. W tym odcinku pokażę Ci, jakie są pierwsze symptomy, na jakie problemy zwracać uwagę i które niedobory pokarmowe mogą świadczyć o obecności pasożytów. Dodatkowo powiem, jakie badania mają sens, dlaczego nie każda herbatka na robaki rozwiąże problem, jak podejść do tematu naukowo, bez straszenia, ale też bez lekceważenia.
Partnerem strategicznym kanału Well Be Studio jest Catering Pomelo. Zdrowa i smaczna dieta pudełkowa z szerokim wyborem menu.
Sponsorem odcinka jest Sandoz, producent wysokiej jakości suplementów diety.
Nazywam się Sebastian Dzuła, jestem dietetykiem klinicznym, a Ty oglądasz kanał Well Be Studio Zdrowie. W tym odcinku opowiem Ci, jak rozpoznawać objawy pasożytów, które potrafią dawać niespecyficzne, przewlekłe objawy od zmęczenia przez wahania nastroju po zmiany w wynikach krwi. Zamiast domysłów i strachu konkretne informacje, badania i praktyka. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli szukasz rzetelnych treści bez mitów i pseudonauki. Umówmy się, z pasożytami jest spory problem. Wszyscy wiedzą, że istnieją, ale bardzo rzadko mówi się o nich na serio. Temat przez lata był traktowany jako coś wstydliwego, brudnego, kojarzonego z biedą, dziećmi w przedszkolu i kotem, który wyszedł na ogródek. A przecież pasożyty to organizmy, które mogą dotknąć każdego, niezależnie od wieku, statusu czy czystości mieszkania. Jestem ciekawy, czy spotkaliście się z opinią, że pasożyty to żaden problem, czy może w drugą stronę, że każdy powinien się odrobaczać, przynajmniej raz w roku. Dajcie znać w komentarzach, bo tu właśnie zaczyna się problem. Albo całkowicie ignorujemy temat, bo przecież to niemożliwe, albo wpadamy w drugą skrajność. Szukamy w Google magicznych mikstur, pijemy zioła z Ekwadoru, oczyszczamy się przez trzydzieści dni sokiem z kiszonej pietruszki, popijamy specjalne odrobaczające herbatki o składzie bardziej podejrzanym niż same pasożyty. Tymczasem warto podejść do tematu rozsądnie, nie panikować, ale też nie bagatelizować tematu. Dlaczego o pasożytach warto mówić? Bo potrafią dawać objawy niespecyficzne, które łatwo pomylić z nerwami, nietolerancją pokarmową czy ze zmęczeniem od siedzenia przy komputerze. I co więcej, wiele z nich przenosi się bardzo łatwo. Źródłem zakażenia może być nie tylko brudna woda w Afryce, ale też niedomyta sałata w Polsce. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku opublikowano przegląd literatury pokazujący, że pasożyty jelitowe są obecne również w populacjach krajów rozwiniętych I to częściej niż się wydaje. Zatem jakie objawy mogą dawać? Pasożyty potrafią być mistrzami kamuflażu. Objawy, które wywołują, rzadko są spektakularne. To nie jest film akcji, gdzie po połknięciu czegoś z wody zaczynasz mieć biegunkę i wysypkę w ciągu pięciu minut. W rzeczywistości pasożyty często działają jak cichy sabotażysta. Ich objawy narastają stopniowo, są rozmyte i łatwe do zrzucenia na stres, złą dietę albo przesilenie jesienne. W tym badaniu z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku opisano, że osoby zakażone pasożytami jelitowymi najczęściej zgłaszały przewlekłą biegunkę, utratę masy ciała, osłabienie czy wzdęcia, a niektórzy skarżyli się po prostu na ciągłe uczucie zmęczenia i spadek formy bez wyraźnej przyczyny. Nie da się ukryć, że to nie są jakieś charakterystyczne objawy, na co więc warto zwrócić uwagę? Zaczyna się zwykle od układu pokarmowego. I tutaj wszystko zależy od pasożyta. Giardia lamblia może dawać biegunki, które są tłuste, śluzowate i mają charakterystyczny, bardzo nieprzyjemny zapach. Ale nie musi to być u wszystkich. U części osób objawia się to tylko uczuciem ciężkości po jedzeniu, wzdęciem, przelewaniem się w brzuchu. Z kolei owsiki wywołują raczej świąd odbytu i zaburzenia snu, a nie dramatyczne biegunki. Pasożyty nie działają według jednego schematu. One potrafią idealnie wpasować się w twoje słabe punkty. I co ciekawe, objawy nie ograniczają się tylko do jelit. Bardzo często pojawiają się zmęczenie, senność po jedzeniu, bóle głowy, rozkojarzenie, a czasem zmiany w nastroju, uczucie drażliwości, lęku bez wyraźnej przyczyny. Dlaczego? Bo pasożyty mogą prowadzić do niedoborów, zaburzają wchłanianie składników odżywczych, szczególnie żelaza, witamin z grupy B, tłuszczów i witamin rozpuszczalnych w tłuszczach. W praktyce wygląda to tak, że pacjent robi morfologię, wychodzi niedokrwistość, ferytyna, czyli białko magazynujące żelazo, witamina B dwanaście są niskie, a lekarz kieruje go na suplementację bez świadomości, że to może być efekt działania pasożyta. I niestety uzupełnianie tych niedoborów bez rozwiązania przyczyny może być nieskuteczne, a problem może się pogłębić. Na przykład Giardia lamblia uszkadza kosmki jelitowe i zaburza wchłanianie tłuszczów, co prowadzi do niedoborów witaminy A oraz D, a także przewlekłych biegunek oraz osłabienia. Niektóre pasożyty dają też objawy skórne i nie chodzi tu tylko o swędzenie odbytu przy owsikach. Glizda ludzka potrafi wywoływać objawy bardzo złożone i skórne, i ogólnoustrojowe. To jeden z największych pasożytów przewodu pokarmowego człowieka. Może mieć nawet trzydzieści centymetrów długości. Ale to nie rozmiar robi tu największe wrażenie, tylko jego przebieg w organizmie. Glizda ma fazę migracji przez płuca, czyli najpierw dostaje się przez układ pokarmowy, ale później przychodzi do układu oddechowego i tam może powodować kaszel, duszności, czasem świszczący oddech. Bywają przypadki, gdzie glizda wywoływała objawy przypominające astmę i może być leczona przez lata W tym kierunku, ale zanim trafi do płuc, może wywoływać reakcję alergiczną, w tym swędzącą wysypkę, pokrzywkę, a nawet objawy przypominające atopowe zapalenie skóry. Glizda często też daje eozynofilię, czyli wzrost poziomu eozynofilów, specyficznych komórek odpornościowych we krwi. I to jest ta jedna z niewielu wskazówek, które mogą skierować lekarza na właściwy trop. Z kolei tasiemce, czyli lepiej znane z lekcji przyrody tasiemiec uzbrojony i nieuzbrojony, przez długi czas nie dają żadnych objawów, ale gdy larwy tasiemca uzbrojonego trafią poza jelita, mogą wywoływać zakażenie widoczne w tkankach. W skórze objawia się to jako podskórne guzki, które można wyczuć palcami. Z kolei sama obecność tasiemca w jelitach może dawać objawy, które łatwo pomylić z I B S, czyli zmienny stolec, bóle brzucha, uczucie przelewania i głód, który nie mija mimo jedzenia. A co powinno Ciebie skłonić do poszerzenia diagnostyki w kierunku pasożytów? Inne wyniki, szczególnie wyniki żelaza. W niedawno opublikowanym komunikacie, bo z kwietnia tego roku, Uniwersytet Medyczny w Teheranie podkreślił, że pasożyty mogą negatywnie wpływać na zdrowie w sposób podstępny, szczególnie Blastocystis hominis, które u ciężarnych kobiet może pogłębiać niedobór żelaza. W badaniu objęto dwieście osiem przyszłych mam. W grupie z anemią blisko trzydzieści dziewięć procent były zakażone pasożytem, podczas gdy w grupie kontrolnej prawie cztery razy mniej. Hemoglobina i ferytyna były znacząco niższe u zakażonych. A dlaczego to takie ważne? Niedobory żelaza w ciąży prowadzą nie tylko do uczucia zmęczenia i osłabienia, ale zwiększają ryzyko przedwczesnego porodu, niskiej masy urodzeniowej i słabszego rozwoju płodu. Rozwiązanie polega więc nie tylko na suplementacji żelaza, ale również na diagnostyce i leczeniu w kierunku pasożyta. To może podnieść skuteczność terapii i poprawić zdrowie mamy oraz dziecka. To wskazuje, że nawet bez klasycznych objawów jelitowych pasożyty mogą zaburzać wchłanianie żelaza, na przykład przez stan zapalny jelit lub mikrokrwawienia w układzie pokarmowym. I to żaden mit, tylko konkretne dane, które zmieniają sposób podejścia do anemii w ciąży. Warto mieć to na uwadze. Dodatkowo coraz więcej danych pokazuje, że Blastocystis hominis może silnie wpływać na poziomy witaminy D. W badaniu z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku przeprowadzono analizę stu osób z przewlekłą biegunką powodowaną przez zakażenie pasożytnicze. Okazało się, że aż sześćdziesiąt cztery procent miało głębokie niedobory witaminy D, szesnaście procent miało jej poziom niewystarczający, a tylko dwadzieścia procent miało poziom prawidłowy. Dla kontrastu w grupie kontrolnej aż osiemdziesiąt procent osób miało wystarczający poziom witaminy D. A dlaczego o tym mówię? Witamina D pełni rolę strażnika bariery jelitowej i wzmacnia odporność nie tylko jelit, ale całego organizmu. Jej niedobór wiąże się ze słabszą szczelnością jelit, nasilonym stanem zapalnym i wyższą częstotliwością biegunek. Dla osób z pasożytami oznacza to błędne koło. Biegunka obniża wchłanianie witaminy D, a jej niedobór utrudnia zwalczanie infekcji.
W praktyce, jeśli masz zaburzenia jelitowe i podejrzewasz pasożyty, zbadaj też poziom witaminy D. Uzupełnienie jej może pomóc uszczelnić twoje jelita, wzmocnić odporność i sprawić, że organizm lepiej poradzi sobie z pasożytem. Jakby tego było mało, pasożyty mogą mieć wpływ na naszą mikrobiotę. Mikrobiota jelitowa to nasz niewidzialny sojusznik. To ona wspiera trawienie, wzmacnia odporność, a nawet reguluje nasze samopoczucie, nastrój i koncentrację. Ale gdy na scenę wchodzi pasożyt jak Blastocystis hominis, ten skomplikowany system może się zachwiać. Badanie z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wykazało, że obecność tego pasożyta wiąże się ze zmianami w składzie i funkcji mikrobioty, zwłaszcza jeśli chodzi o poziom korzystnych bakterii, takich jak Bifidobacterium czy Lactobacillus. To nie tylko kwestia zaburzeń trawienia, to realny wpływ na funkcjonowanie osi jelitowo-mózgowej. Mamy gorszą pamięć, koncentrację, a nawet nastrój. W tym kontekście problemy przypisywane I B S czy SIBO, takie jak wzdęcia, bóle brzucha, nieregularne stolce, uczucie pełności, mogą w rzeczywistości mieć inne źródło właśnie w pasożytach. Blastocystis hominis wpływa na degradację tkanek jelitowych, zwiększa przepuszczalność bariery jelitowej i wywołuje stan zapalny, co sprzyja rozwojowi dysbiozy, czyli przerostowi szkodliwych bakterii oraz zmniejszeniu ilości tych korzystnych. Jeśli więc borykasz się z przewlekłymi problemami trawienia, które wpisują się w I B S albo podejrzewasz SIBO, warto spojrzeć na to szerzej i zbadać obecność pasożytów. Bo leczenie tylko I B S czy redukcja SIBO bez uwzględnienia pierwotnej przyczyny będzie skuteczne tylko na chwilę. Wiedza z tego badania pokazuje, że aby wyleczyć jelita, musimy patrzeć kompleksowo, nie tylko na objaw, ale źródło, czyli jego przyczynę. Aby nie mówić tylko o jednym pasożycie, opiszę istotny wpływ glizdy ludzkiej na układ odpornościowy. Badanie z Kolumbii wykazało, że ten pasożyt zwiększa ilość limfocytów, które przewlekle podwyższone obniżają odpowiedź immunologiczną, co utrudnia eliminację pasożyta przez organizm i zwiększa ryzyko innych zachorowań. Dlatego, jeśli zauważasz u siebie osłabioną odporność, mimo że nie stosowałeś antybiotyków i nic szczególnego nie zmieniłeś w życiu, warto się tym zainteresować i przede wszystkim nie bagatelizować objawów. Ale spokojnie, zanim zaczniesz oczyszczać swój organizm sokiem z pokrzywy i herbatką na pasożyty z TikToka, zrób to, co ma sens – diagnostykę. Pasożyty nie zawsze są widoczne gołym okiem, nie zawsze wychodzą z kałem, niekoniecznie pokażą się po jednej próbce. W tym badaniu z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku zwrócono uwagę na to, że skuteczna diagnostyka wymaga więcej niż jednej próbki, najlepiej trzy, zebrane w odstępie co najmniej dwudziestu czterech godzin. I to nie tylko nauka, ale również moje doświadczenia, które to potwierdzają. Miałem przypadek, że pacjentka zrobiła badania w jakimś losowym laboratorium, które nie specjalizuje się w tego typu badaniach. Pobrali jedną próbkę, wynik wyszedł negatywny. Ona nie wiedziała, co robić, ale za moją radą wykonała prawidłową diagnostykę i tym razem już nie było cienia wątpliwości, z czym mamy do czynienia. A dlaczego?
Bo pasożyty nie wydalają się regularnie. Ich obecność w kale może być przerywana, różna. Standardowe badanie gołym okiem kału może nie wystarczyć. Potrzebna jest metoda koncentracji barwienia, a najlepiej diagnostyka P C R, czyli wykrywanie D N A pasożyta. To szczególnie ważne w przypadku Giardii lambli czy blastocysty, które często są pomijane w podstawowych analizach. W artykule podkreślono, że metody molekularne znacząco zwiększają wykrywalność, pozwalają różnicować między patogenami a nieszkodliwymi formami jelitowych mikroorganizmów, bo przecież nie wszystko, co w naszych jelitach jest obce, będzie nam szkodzić. Liczne bakterie czy grzyby wspierają naszą mikrobiotę i układ pokarmowy. A teraz klucz. Jeśli podejrzewasz pasożyty u siebie, zbadaj też członków rodziny. Wspólna łazienka, ręczniki, sztućce to wystarczy, by infekcja przeniosła się z jednej osoby na drugą. Nawet jeśli ktoś nie ma objawów, może być nosicielem. Diagnostyka to nie fanaberia, to pierwszy i najważniejszy krok, żeby nie leczyć się w ciemno i nie truć organizmu żadnym detoksem, który zadziała co najwyżej na psychikę. Jeśli masz przewlekłe dolegliwości jelitowe, zmęczenie lub nietypowe objawy, zbadaj pasożyty raz, a porządnie. Pasożyty to nie tylko temat z podręcznika przyrody dla dzieci. To realny problem, który może dawać subtelne, przewlekłe i mylące objawy. Od zmęczenia, problemów skórnych po zaburzenia koncentracji, a nawet niedokrwistość. A ponieważ są w stanie przetrwać latami w organizmie, nie dając typowych objawów, wielu ludzi chodzi z nimi zupełnie nieświadomie. Ten odcinek nie ma na celu straszenia, tylko pokazanie, że warto traktować ten temat poważnie, ale rozsądnie. Zamiast eksperymentować z oczyszczającymi detoksami, suplementami bez badań, warto zrobić solidną diagnostykę, zinterpretować wyniki i jeśli trzeba, wdrożyć leczenie. A jeśli w twojej rodzinie ktoś ma zdiagnozowane pasożyty, nie zostawiaj tego bez reakcji, bo czasem jedna chora osoba to efekt łańcucha, który zaczyna się od wspólnego ręcznika. Dzięki za oglądanie. Jeśli ten materiał był dla Ciebie pomocny, zostaw suba, napisz komentarz, co Cię najbardziej zaskoczyło. Do zobaczenia w kolejnym odcinku na kanale Well Be Studio Zdrowie.